W Terraria w odcinek 10, a w dzisiejszym odcinku zamierzałem iść do dżungli i dokończyć eksplorowanie dżungli. Gdzie była dżungla? Tu była dżungla. I chcę ją zeksplorować do końca. No to lecimy. Zauważyłem, że mam bardzo dużo pocisków do mini sharka, więc będzie spoko. Pokupowałem sobie trochę, bo... Slime! <laughs> Fajnie. Gwiazdą bym go zabił. No nie. I jestem wam bardzo wdzięczny, że zostawiacie tyle lajków pod odcinkami, bo bardzo mnie to motywuje do robienia kolejnych. Nie mam już po co kaktusów zbierać, bo i tak mam ich dosyć. Nasiona dzielnicy. Nasiona trawy z dżungli. Ja będę musiał... Zobaczę w ogóle... Dobra. Tu nic nie mam fajnego. No nie. Dobra. Myślę, że w nas właśnie teraz poza odcinkiem przekopię się do... Tak, przekopię się do tego, do piekła, żeby sobie już może w następnym odcinku ubić tego ścianę mięcha. Trochę mnie jeszcze, aha. Trochę mnie już to męczy, że nie mam ciągle hard mode'a. A bardzo by mi się przydał. No coś dzisiaj nie mam cela. Dobra, to ja zrobię krótkie cięcie i widzimy się przed dżunglą. Dobra, witamy się już z powrotem. Jestem już w dżungli. O, nie zauważyłem barwnika. Koloru błękitnego nieba. A to nam się przyda, bo może zrobię sobie taki barwnik tęczowy. Ja już tutaj rainbowowy chciałem mówić. <laughs> Gdzie my jeszcze nie byliśmy? Bardzo bym chciał znaleźć jakieś skrzynki, bo przydałyby się mi jeszcze jakieś chociażby jakieś akcesoria ze skrzynek. No nie. Aha. Dlaczego nie mogę? Dlaczego nie mogę z miniszarka strzelać? Aha. Nie wiem, może jakiegoś debuffa mam. O, winorośl wypadła. Fajnie. O, już mogę. No, to fajnie. <laughs> Fajny jest taki. O, już naprawdę. No nie, pułapka mnie zatruła. Chodź tu, pułapka. Czy mi się wydaje, czy to jest jakiś barwnik? Nie, wydaje mi się. Aha. Okej. Wyrosło teraz. Wyrosło przed chwilą. O nie. Tak, mamy ul. Ludzie, mamy ul. Mamy ul. Czyżby dzisiaj była walka z królową pszczół? Czyżby dzisiaj była ta walka? Nie. Dobra, zdążyłem zjeść grzybka. Nie. Nie. Ej, dlaczego ja go nie mogę bić? On jest w ścianie. Halo. O co chodzi? Ja go nie mogę bić. Co? O nie! Wyskoczył. No i zaraz zginę. Żądło. Chciałem też do dżungli iść po to, żeby sobie też zbierać te takie materiały do tworzenia na przykład tego jojo albo... No nie mogę... Ej, ile mam jeszcze tego? No nie. Dobra, czy uda mi się? Czy to przeżyję? <laughs> Nie przeżyję. Akurat mi się skończył. <laughs> No niestety nie mogę wziąć ani potki regeneracji, ani niczego. No nic. Chciałem zwiedzać dżunglę, ale sobie myślę, że może ją pozwiedzam poza odcinkiem, bo trochę tam trzeba ginąć, szczerze. No powiem, że trochę tam trzeba ginąć, a jeszcze żądło chciałem sprawdzić.
Było trawy. Da się zrobić... Aha, dobra. Może pójdę się dokopać do tego piekła teraz. Do kopalni. Aha, dobra. Mam ścinę. Posąg króla. Okej, wszystko mam. Nie! Nie! Dobra. Zabity. Mam trochę wolny kill-off. To też mi nie ułatwia pracy w kopalni. O nie. No nie, salamander. Aha. Może być nawet ciężko, bo... Aha, dobra. To chyba sobie za dużo nie pokopiemy. Nie topesz. Jaskiniowy. Ja idę do domu sprawdzić, czy mam jakieś rzeczy do przerobienia. Mam rudę platyny. Przepalę sobie platynę. I może zrobię, nie wiem, zbroi się chyba nie opłaca. Ale jeszcze sprawdzę. Dobra, 38. Co się da jeszcze zrobić z platyny? Normalne narzędzie, nie? Diamentowy kostur. Może by był dobrym rozwiązaniem, ale... No dobra, przez chwilę mnie wywaliło z Terrarii, ale już jestem z powrotem. I myślę, że... Dobra, zrobimy dzisiaj walkę z bossem. Co wy na to? Bierzemy sobie od razu dwie walki z bossem. <laughs> Będzie co oglądać. I wezmę sobie jeszcze trochę... A dobra, szlam mam. Szlamy mamy. Zrobię sobie koronę. Trochę mi szkoda tej platyny, ale to tylko 5 jest, więc...
Jest spoko. Gdzie są najbliższe ołtarze? Tu gdzieś były? Nie. Tu aż. Dobra. To widzimy się, jak będę miał już przywoływaczki. Dobra, mamy już wszystko. Mam przywoływaczki, dwie szlamowe korony, jedno podejrzanie wyglądające oko. I myślę, że możemy zacząć od króla szlama. Tam on jest, po prawej stronie. Chodź tu. Już nie raz <laughs> z nim walczyłem. Już jest teraz łatwiutki. No dobra. No to po królu. Kaptur ninja, wszystko tutaj mamy. <gasps> Tak, tak, zdobyłem to, ludzie. Udało mi się to zdobyć. Udało mi się... Nie, nie tężarkę. Szlamowe siodło! Jupi! <laughs> Mam szlama. Jeszcze raz chcę. No chodź, teraz już się ciebie nie boję. Haha. To jest spoko. Na to właśnie czekałem. Wow! Ale mnie wywaliło. Teraz to łatwiutko idzie. No i zdychasz. No nie. Dobra, król szlam poniósł klęskę. Tego mi się nie chce nawet zbierać. <laughs> Skaczę sobie po nich. Dobra, jest noc, więc nie przerywając walki i napięcia, to tylko sobie wezmę potki.
Wszystkie łyknę. Wezmę sobie miksturki leczenia. Mam już tutaj miksturkę <laughs> żelaznej skóry, blasku i podmienię sobie hełmik. No dobra, no to co, przyzywamy. Leci nasze oko. Ono jest małe. <laughs> Nie wiem, po co w sumie nawet potki piłem. Łatwiutko z nim idzie. Ja go biję po to, bo żeby mieć po prostu więcej wszystkich materiałów, żeby było łatwiej pokonać ścianę mięcha, wtedy już będą dusze do zbierania i wszystko inne. Będę miał trochę mniej czasu wtedy na bicie właśnie takiego łatwego bosika. No zablokował mnie. 372 HP. No chodź tu. Dobra, zdechło. Maska oka Cthulhu. No to fajnie. Albo nasiona zepsucia sobie zostawię. Nasiona dziennicy zostawię. Ruda demonitu. No dobra, ja się rozładuję w szybki sposób. I w ogóle zauważyłem, że miałem jeszcze taką miksturkę. Teleportuje mnie w losowe miejsce. Dobra, to wypiję sobie. Okej. Okej, steleportowało mnie. No. Gdzieś tak mniej więcej tutaj. Aha. Nie, dobra. O, platyna. O, ja platynę lubię. Właśnie bomba tutaj wypadła. Hehe. Ojej, ile tej platyny tu jest? Mam jeszcze jakieś bomby? Nie mam już. To później sobie zabiorę. Dobra, myślę, że tutaj nie mam nic do roboty. O, dziwna roślina. O.
No dobra. Ja już się teleportuję do domku, bo tutaj no nie mam co robić. No dobra. Ja myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na tym kanale oraz napisaniu komentarza pod tym filmem. Ja byłem Animax, do zobaczenia, no i cześć!